Na moim kanale jestem Oliwia, a w dzisiejszym filmiku zrobię wam taki bardzo mały haul, haul ym, co kupiłam, bo dzisiaj byłam w galerii, ym, takiej małej, także tam nie kupowałam tak jakby dużo rzeczy, bo no tam nie było tak dużo sklepów, w którym mogłam kupić. I no, i pierwsze co w Rossmannie zakupiłam pilniczek y, taki. I y, on y, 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 tak, on chyba był za sześć złotych, czy chyba cztery złote chyba, wydaje mi się. Teraz sobie odmieniałam bardzo